Asia, zodiakalne ryby, postanowiła ugotować coś wyjątkowego na kolację dla swojego chłopaka Romka. Wyciągnęła z szafki przepisy i w pełnym skupieniu zaczęła mieszać składniki. Przepis wymagał sosu pomidorowego, ale zamiast puszki pomidorów chwyciła podobną karmę dla kota. Nie zorientowała się, dopóki zapach na patelni nie wydał się jej trochę dziwny. Może to ten egzotyczny akcent, o którym pisał autor przepisu, pomyślała i dodała jeszcze więcej przypraw, żeby podkręcić smak. Kiedy kolacja była gotowa, z dumą zaserwowała danie partnerowi. Mężczyzna spróbował, a jego mina mówiła wszystko. Kochanie, czy ty właśnie próbujesz mnie przekonać do kuchni kociej? Asia spojrzała na puszkę i zbladła. To dlatego nasz kot patrzył na mnie z takim podziwem. Wybuchła, a ich śmiech słychać było jeszcze przez godzinę. Trzeba przyznać, że puchaty czworonóg był bardzo zadowolony z takiego obrotu sprawy i docenił kunszt swojej pani, gorliwie mrucząc jej do snu.